Siemanko! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w najnowszym odcinku, w którym zaprezentuję Wam, jak wygenerować sobie praktycznie nielimitowane diamenty i monety do Waszego konta na moviestarplanet kropka p l. Wiele osób do mnie pisało z zapytaniem, czy, czy taki właśnie hack, taki generator istnieje, gdyż w internecie jest masa niedziałających już botów, o jakichś przestarzałych stronek, które obiecują wygenerowanie, no ale nie działają. No, moja odpowiedź brzmi tak, istnieje taki, jest taka relatywnie nowa stronka. Jej adres to m s p myślnik kody kropka p l i na pewno dam, dodam linka Wam w opisie i na ekranie też go umieszczę. Jest to stronka bardzo prosta w użyciu. Na pewno każdy z Was się połapie, o co chodzi. Jest w stu procentach bezpieczna, nie ma za nią banów, praktycznie codziennie ze znajomymi używamy i jest wszystko, yy, w jak najlepszym porządku. Przejdźmy może do prezentacji, yy, tej stronki. Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, jest, yy, wpisanie naszego niku. No i punkty zostaną wygenerowane właśnie dla tego użytkownika, którego nick tutaj wpisaliśmy. Możemy również generować te diamenty i monety dla naszych znajomych w postaci jakiegoś prezentu. Także bardzo fajna sprawa. Następnie zjeżdżamy trochę niżej i, yy, pojawia nam się rubryka, w której możemy sobie wybrać diament, ilość diamentów i ilość monet. No i dla testu pokażę milion. Tutaj jest, yy, załączona też uwaga, że każdego dnia możemy wygenerować maksymalnie milion. To jest dla bezpieczeństwa po prostu tego sposobu, yy, proszone jest, żeby wygenerować milion. I chyba nawet więcej się nie da dziennie dla jednego konta. To samo zrobię dla monet. Yy, Jest też taka uwaga tutaj, gdyż na tej stronie nie ma zaznaczonego, nie ma takiej opcji, by wygenerować konto V I P dla naszego konta, ale, yy, jest taka fajna sprawa, że ten generator automatycznie nam generuje to konto V I P i nie musimy tak właściwie się o nie martwić, tylko dostaniemy je od razu razem z ilością diamentów i ilością monet. Także fajna sprawa. Dobra, tutaj mamy komentarze różne. Kolejną rzeczą, jaką musimy zrobić, to nacisnąć przycisk generuj.
Tutaj pokazuje nam stan, jakby, w którym obecnie znajduje się bot, który łączy się z serwerem, przekazuje diamenty i starcoinsy do naszego konta i no praktycznie za każdym razem wyskakuje weryfikacja antybotowa, którą no trzeba przejść. Jest to zabezpieczenie przeciwko botom. No i jest to naprawdę bardzo łatwe. Ja tutaj wyślę S M S a i powinien przyjść kod w ciągu kilku minut. Jak przyjdzie, to, to tam wam znać. Na razie zastopuję wideo i widzimy się z powrotem, jak kod mi przyjdzie. Także do zobaczenia. Siemka z powrotem, kod już mi przyszedł po około pięciu minutach. Teraz go wpiszę. Nie wiem, czy to ma znaczenie jakieś, wielkość liter, ale dobra. No i tak właściwie ostatnią rzeczą, jaką musimy zrobić, to przycisnąć potwierdź. I, i po też kilku minutach, nawet yy, wiem po znajomych, że oczekiwanie na te wszystkie itemy może trwać nawet godzinkę, czasem nawet dwie, ale z reguły jest to kilka minut, kilkanaście. I tak potwierdzę i widzimy się za te kilkanaście minut na moim koncie i pokażę wam, jak to wygląda już dodane. Także do zobaczenia, ja tutaj potwierdzam. Siemka, jestem już z powrotem. Właśnie zalogowaliśmy się na moje konto. Możecie tutaj zobaczyć w lewym górnym rogu wygenerowane diamenty i monety. Po środku możecie zobaczyć komunikat, że gratulacje, jesteś teraz Elite V I P na jeden rok, tak jak wam mówiłem, tam nie trzeba nic zaznaczać na stronce. Mamy milion diamentów na koncie, milion starcoinsów. Yy, generator działa, wszystko jest bezpieczne, także mam nadzieję, że wam się podobało. W komentarzach możecie dawać też propozycje, jakie gry, do jakich gier, yy, mam poszukać generatorów działających. No, także dawajcie lajka, subskrypcję, komentarz, udostępniajcie. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.